Dziś w naszej audycji Przy piwie o piwie będę gościł panią Renatę Naczaj, jedyną w Polsce i o ile wiem, jedną z niewielu w Europie trenerek mieszanych sztuk walki, które prowadzą przede wszystkim walki mężczyzn. Trenerkę, która, można powiedzieć, odkryła talent i poprowadziła pierwszą polską zawodniczkę, która zdobyła srebrny medal na ubiegłorocznych, może rok wcześniej, nie pamiętam, Mistrzostwach Świata w amatorskim MMA. Trenerkę, która prowadziła i można powiedzieć rozpoczęła dobre kariery wielu zawodników, którzy na dziś startują w zawodowym MMA. Ponadto organizatorkę wielu turniejów dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych. Ponadto osobę, która zorganizowała, stworzyła i prowadzi bardzo istotny klub TNT Naczaj Team Kobyłka. Żeby było jasność, klub się mieści w Wołominie. Ponadto sędzinę amatorskich i zawodowych walk MMA. Jednym słowem, znamy się od dawna, prowadziłem, razem sędziowaliśmy walki, prowadziłem walki też jako konferencjer w turniejach, gdzie Renata występowała, a po pewnym czasie okazało się, że ona, no, czym zaskoczyła mnie zupełnie, zajmuje się również wędkarstwem. No to przyjąłem spokojnie, wędkarstwo podlodowe, nie ma problemu, ale potem okazało się, że sama robi piwo. Nigdy w życiu nie znałem domowego browarnika osobiście, znałem kilku bimbrowników, ale to już to było w czasach niesłusznie minionej epoki. Zawsze domowy browarnik kojarzył mi się z takim wikingiem z brodą i jakimś tam dziwactwem, a tu nagle pani trener Renata Naczaj zajęła się piwami. Dlatego teraz zamienimy się w tym ciasnym kadrze i z mojej strony kilka pytań. No to zacznijmy od tego, jak można takie piwo skalkulować, bo ja rozumiem, że jak się robi bimber, to on po pewnym czasie wychodzi taniej niż wódka kupowana w sklepie. A jak jest z ceną takiego piwa, które zrobiło się własnoręcznie? Czy to się opłaca? W sensie, gdybyśmy taką samą ilość piw chcieli kupić w sklepie, wypić, rozdać znajomym, przyjaciołom. I jak to wygląda?
Witam serdecznie. Po takim przedstawieniu to pozostaje mi tylko powiedzieć dziękuję i wyjść. <laughs> Dobra, było pytanie. To się oczywiście kalkuluje, bo piwo zrobione samodzielnie w domku jest bezcenne. A zupełnie poważnie, no to jeżeli oczywiście pozyskamy surowiec w postaci słodu jęczmienia, tam monachijskiego, takiego innego, trochę wody, każdy w kranie, a najlepiej w studni ma, Drożdże, tak, no takie podstawowe to no chyba najdroższe to dobry chmiel jest tego całego ambarasu, no i praca i cierpliwość browarnika są przede wszystkim bezcenne. Zakładając, że te piwa, które robimy w domu, absolutnie ich nie można porównać do piw po zbóju albo innych tego typu, które można kupić za tam, nie wiem, 2,50 w sklepie. Średnio te piwa wychodzą w granicach tak czysto robocizną, maksymalnie myślę około 4 zł za półlitrową butelkę. No więc w sklepie dobrego piwa za 4 zł nie ma szans kupić.
A kiedy zaczęłaś i pod jakim wpływem produkować to swoje własne piwo?
Czy jak wszystko jest oczywiście przypadkiem, jakimś fajnym zbiegiem okoliczności, byłam na bardzo sympatycznym ognisku, które wieńczyło jakby jakiś tam projekt, oczywiście jak zwykle samochodem, jako kierowca. I tam jeden z uczestników tego projektu poczęstował nas swoim domowym piwem. No, polizałam z łyżeczki, bo nawet nie śmiałam wypić więcej, ale zaintrygowało mnie to, że po prostu jak to w domu zrobił piwo, nie pod piwek, który pamiętam z czasów dziecięcych, który tryskał po ścianach i zalewał kuchnię w sobotę wielkanocną. Poczytałam, pooglądałam YouTube'a i mówię, a co, no przecież ja nie zrobię, najwyżej wyleję. No i się okazało, że pierwsze piwo, jakie zrobiłam, to był pilsner czeski. Zrobiłam go z brewkitu, bo nikt nie ryzykuje za pierwszym razem chyba pełnego warzenia. I okazało się, że to jest bardzo fajne piwo.
Ile tego wyszło?
No, 20 litrów.
Kto wypił?
Oj, no ja mam wielu przyjaciół, jak wiesz, <laughs> więc szybko się to piwo rozeszło. Większość chwaliła, myślę, z grzeczności, natomiast rzeczywiście kilka osób upomniało się, czy nie mam tam jeszcze w piwnicy więcej, co świadczy o tym, że chyba smakowało. No potem było następne też jakieś takie jeszcze z torebki i później na następne już dwa piwa to już był pełny wyrób, tak, czyli z pełnym procesem warzenia, zacierania i cała sobota.
No ale jak to wygląda? To co, masz jakąś piwnicę, schron, bunkier, gdzie to wszystko się dzieje, czy w swojej kuchni?
Wiesz co, ja mam kuchnię i ona na dzień dzisiejszy służy tylko i wyłącznie do wyrobu trunków wszelakich. Bo poza piwem robię też wynalazki typu wino domowe. Chociaż podobno jeżeli wino nie jest z winogron, to nie powinno się nazywać winem. No więc napoje alkoholowe na bazie pseudowina ze wszystkiego, co się da. Wczoraj nastawiałam wino z kawy.
Rozumiem.
Na przykład.
No i generalnie moja kuchnia służy tylko i wyłącznie do produkcji, magazynowania wtedy, kiedy potrzebne jest ciepło. Mam taki drugi pokój, który się nazywa magazynem. Tam są rzeczy do moich sportów walki służbowe. I tam jest chłodniej i to jest, że tak powiem, drugi etap, czyli te pierwsze chłodzenie. A potem leci to wszystko do piwnicy, gdzie już jest taki etap, że tak powiem, może nie przymarzania, ale tak w granicach 10 stopni, nawet w lato nie przekracza 14, więc jest, że tak powiem, wędruje to sobie z góry na dół.
Renata, ty nie miewasz tremy, nie miewasz żadnych jakichś obaw, lubisz wyzwania, więc w tej chwili te dwa piwa za chwilę będą próbować, no na pewno niekwestionowani eksperci. Tak jak ty wypowiadasz się i działasz w sportach walki, tak oni mają i autorytet, i wiedzę w dziedzinie piwa. Doktor Baranowski i państwo Landra. Czego się spodziewasz? Czy skrytykują te piwa, czy pochwalą, jak sądzisz? Bo do tej pory no, miałeś od takich zwykłych konsumentów, prawda, oceny.
Wiesz co, no wiadomo, tak, w temacie gustów nie ma o czym dyskutować. Wiadomo, że jako rzeczywiście profesjonaliści będą to piwo oceniali nie na zasadzie smakuje mi, czy mi nie smakuje, tak?
Znaczy, przepraszam, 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 przepraszam.
Tylko czy jest...
W temacie gustu można dyskutować, jeśli ma się aparat pojęciowy. Niedawno byłem świadkiem właśnie dyskusji w Lublinie nad smakiem piwa. Okazuje się, że jeśli ma się aparat pojęciowy, czyli powiedzmy, jeśli by to analogię zrobić do malarstwa, odróżnia się sfumato od wcierki, faktury czy tego typu rzeczy. No właśnie, to można dyskutować. Dobrze, boisz się, że skrytykują, czy że raczej pochwalą? Jak sądzisz?
Wiesz co, no po pierwsze się nie boję, bo gdybym się bała, to byśmy się tutaj nie widzieli. Jest to dla mnie jakaś na pewno fajna sprawa i ciekawa przygoda, żeby poniekąd to też zaszczyt, tak? No bo nie nauczysz się, jeżeli nie posłuchasz kilku opinii, jeżeli kilku trenerów, instruktorów nie powie ci, co dobrego, co złego jest w twojej technice. Co z tego, że ona jest skuteczna. Ona jest skuteczna na teraz, tak? Więc jeżeli ona nie będzie ciągle doskonalona, to się kiedyś skiepści.
Znów się czuję, jakbyśmy siedzieli obok klatki.
I to samo jest z tym piwem, tak? Są to bardzo różne dwa piwa od siebie. To piwo jest English Bitter. Znaczy akurat ta butelka powinna być z czerwonym kapslem, bo odwrotnie, taka przekorność babska, wiesz, naklejka jest na innym piwie. Więc tak naprawdę to jest English Bitter. Jest to piwo pięknej barwie, naprawdę kolor i przejrzystość tego piwa, śmiem twierdzić, że oceniona zostanie bardzo dobrze. Co do tego, jak mi to wyszło ekstraktowo, jak mi to na goryczce się zachmieliło, no to wiadomo, to będą od tego eksperci, którzy mi powiedzą, to źle nie poszło. Przypominam, że to są Jedne z pierwszych moich piw popełnionych, więc bardzo jestem ciekawa po prostu, jak to ocenią, tak? Natomiast to z czarnym kapselkiem to jest taka wariacja na temat, chciałam zrobić piwo a la karmelowe, takie karmi, tylko chciałam go zrobić alkoholowe. Jakbym go tak nie rozrzedziła przy filtracji, to pewnie by miało lepszy ekstrakt, więcej takiego smaku w sobie. Ale spoko, da się wypić, nie? Więc no, myślę, że na pewno będą mieli panowie i panie eksperci o czym dyskutować, a ja jestem bardzo ciekawa tego, co wyszło dobrze i być może nie zdaję sobie z tego sprawy, a co wydaje mi się, że jest świetne, a w opinii ekspertów okaże się, że weź, weź jeszcze potrenuj.
Dziękujemy bardzo, dziękuję, że się zdecydowałaś i czekamy na ocenę naszych ekspertów. Naszym gościem była Renata Naczaj.
Dziękuję ślicznie, smacznego.